Siemanko, z tej strony borsuk i witam was w kolejnym odcinku z Alien Nations dwa. E, no i w tym odcinku mamy planowane iść atak na Amazonki, bo jeżeli <laughs> dłużej podtrzymamy, to niestety, ale będzie kiepsko. Zbudowaliśmy ten cały targ, czyli jeżeli teraz będą narzekać, że są pełne, to niestety, ale będziemy się złościć. Nie mam kamienia. Ale to w sumie jak zwykle. Nic nowego. Dobra, mamy trzy koszary. No, nie mamy ani jednego żołnierza. Jak na razie. Musimy czekać na oferty. Bo nie chcę mieć tak jak na przykład ten gościu. No tutaj już lepszych sobie wziął. I w ogóle te walkirie. Masakra. O, beka z typa. O, dobra, mamy ten. Musimy się dostać po prostu tutaj. Zniszczyć ten budynek główny i tyle. Tylko że ma pięć tysięcy życia, tak. Najgorsze jest tutaj, że o, tutaj ma tych całych yy, z obrońców i tutaj buduje sobie już, zaczął budować palisadę. Więc musimy to jakoś mu rozwalić. Skubaniec sobie w ogóle tutaj tak rozbudował na te, na czynniki, takie małe obozowiska. W sumie nie taki zły pomysł. Nawet by to się spisywało. No. Wiecie, tak jak u mnie wszystko w jednym miejscu. No. Nie taki zły pomysł. Nawet by to można byłoby rozważyć. Że już tak dawno nie grałem. No. Ja mam w ogóle chociaż jednego kamieniarza? Mam trzech. Pewnie kamienia już nie ma na mapie. Pewnie tak. Co ci nie pasuje? Nie było kiełbasy, mydła, grzybosoku. Serio wy mydło chcecie? Skąd ja mam mydło wam wziąć? Ja nie mam nawet czym handlować. Już się całkowicie kończą materiały mi. Co to jest? Pompa. Dobra, zbudujmy sobie gdzieś tu pompę tą. Kurde, trzydzieści kamienia. Skąd ja to wezmę? Mam dwie twierdzy niewybudowane. Myślałem, że już jedną wybudowali.
Kolejni wyprowadzili się tragarze. Jebać tragarzy. Jezu, ile kamienia tego mi trzeba. Ja nie mam co, co produkować, nie mam czym handlować, nie mam nic. Wszystko, co produkuję, to jest po-, pochłaniane przez obywateli. Jest, skończyli. Mam już dwie twierdze. Trzy mam twierdze. Nie no, szaleństwo. O Jezu. Weźcie mi, podeślijcie jakieś oferty. Najgorsze jest to, że żołnierze też wymagają swojej dziennej opłaty i najgorsze jest to, jak ci nagle dodadzą jakieś, nie wiem, ciastka albo coś. To też jest masakra. Ty weź tu zaopatruj w to. Ale mam mniej. No, mam mniejszą tą wioskę. Jakby tak wszystko, tak wszystko sumować na raz, w sumie mam mniejszą niż ja. Ale w sumie. Nie wiem, tak ciężko powiedzieć, bo ja mam wszystko w jednym miejscu, a on ma porozkładane na cztery, na cztery takie mniejsze. To jest bot, on wszystko ma dobrze zaplanowane. One też tak wszystko robią na, na mniejsze czynniki. Sam nie wiem. Jakaś kapliczka w ogóle neutralna. Ale widzę, że też nie może pomnika skończyć <laughs> budować. Kamienia nie ma. Widzę, że już kamień się na mapie skończył, dlatego nie przewożą, przynoszą mi tam kamieniarze. To jest największy ból, powinni dawać więcej tego kamienia na mapie. O! Jest, jedenastu. Zapłata dzienna? No właśnie, siedem ciastek. Skąd ja siedem ciastek? W ogóle ile złota? No weź to wypłać, to wszystko. Ja nie mogę. Weź to teraz handluj tym. Ile złota? Boże, nawet to jak dam tyle le- lekarstw, to nie stać mnie będzie. Jak ja się mam wypłacić? No, mogę żelazo. Już więcej dostanę. Dobra, będę mieć to, ale teraz ciastka, teraz ciastka, trzeba kombinować, żeby ciastka mieć. Ciastka, ciastka, ciastka.
Tylko tak, znowu jak ciastka będę mieć, to będą się mi tutaj czepiać, tak? Tak. Ja nie mogę. Ale dobra, będziemy mieć już yy, tych taranów. Dobra, mamy taranów. Dajcie mi tu oferty, nie chce mi się grzebać tu. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj. Oferty. Akceptuj. Ten. No co z czterech. No co, co ja z czterech zrobię? No tu mam taranów, tu wiecie, to, to mogę w sumie wskoczyć i wejść, za, coś tam zrobić, ale z samymi taranami to ja niewiele zdziałam. Tu w ogóle doktor też jest, ale... Kurczę. Masakra. Ja autentycznie jestem uzależniony od tej kopalni, która ma <laughs> dziewięćdziesiąt cztery kamienia jeszcze. Nic, kompletnie nic. A jak zwiększę znowu ten... Zwie- nie mogę też zwiększyć, bo nie mam kamienia. Nie, mam, nie mogę nic zrobić. Stoję w miejscu. O, kolejne. O, tu już więcej. Ale ryb nie mam. Dobra, ale weźmy. Ryby z- zaraz się wyhandluję. Na ryby. O Boże, jakie drogie. Ej, opłaca się. Weźmy nawet tak, o. Ryby mamy. Dobra, co tutaj? No można byłoby spróbować. Weźmy... Z... Weźmy sobie jeszcze o tych dziadów. Nie tych. Weźmy sobie jeszcze o tego. C chleb, dobra. Yy, I pójdziemy na Amazonki. Taką armią pójdziemy. To będzie epickie. Zrobimy tak. Zrobimy taki hardkorowy trik. Podejdziemy tutaj. Podejdziemy tutaj tym i tym.
Tylko muszę ustawić sobie teraz... Yy, muszę sobie ustawić na łagodny tryb. Tu na łagodny. I tu na łagodny. Nie mogę zaznaczyć, tak nie mogę. Bo bym zrobił coś takiego. Bym się wpierniczył tutaj. Tym wojskiem. No jeszcze badania mamy. Święta skrzynia. Bym się tutaj podszedł, tu bym podszedł. Idziecie żeś czy nie? Idą, idą. Magister, nie. Dobra, i teraz robimy najbardziej hardkorową rzecz. Walczymy z Amazonkami. Amazonki, czy chcesz wypowiedzieć wojnę? Wypowiadam wam wojnę. Idźcie na hardcora. I zabijają mi. Ten w ogóle chce już ten. Chce pokój zawierać. Niszczcie ten budynek główny. Tak, siekajcie. Mamy dodatkowych taranów jeszcze. Niszczcie to. Dajecie, dajecie, szybciej, szybciej, niszczcie. Pięknie. Pięknie. I no, i no śmigło. Dobra, nie ma Amazonek. Nie ma Amazonek. Dobra, mamy osiem. jeden. jeden. Ale nas wytłukł. Dobra, ale zniszczyliśmy Amazonki. I może ten odcinek będzie ostatni nawet. Tak sobie teraz myślę. Jakbym tak poszedł teraz jeszcze raz na hardcora i na przykład zwolnił No to po jednym są, nie? Po jednym co to, to, to? Tylko czekajcie, ten miał chyba mniej żarcia zbierał, ten więcej żarcia zbierał. Tego bym zwolnił dziada. I bym zatrudnił ta... A nie mam hajsu. To bez hajsu to też nic nie zrobię. Bo wiecie, jakbym miał więcej taranów, no to by szybciej poszło, nie? Wiecie co? Wyhandluję. Usunę jednego. Dziada, nie tego, tego. Usuń. Zwolnij. Eee, handluj. Eee, to na hajs. Okej. O, mogę. Mogę zaznaczyć. Okej. Aha, mogę zaznaczyć wtedy, kiedy zaznaczę jeszcze jeden obiekt jakiś. I pójdziemy tutaj centralnie. Od razu już na zamek. I hajs mamy. To zrekrutujmy sobie tego dziada. Nie tego. Tego dziada. Zrekrutujmy. Tu. I wyślemy go też od razu na tych dziadów. I zakończymy odcinek piękną wygraną. Przyspieszmy. One są z nami w, jeszcze w sojuszu, nie? Reputacja zła. To nic. Nie, nie, nie będą nas atakować. A akurat noc. W następnym dniu wszystko wyniszczymy im. Patrzcie, ile bandytów w ogóle. W ostatniej chwili wojsko stworzyłem, nie? Ile mi tam tych poszło? Klawiatura, działaj. Patrzcie, już mi nawet ci uciekają. Dziady. Idźcie szybciej, bo musimy to wygrać. Komisariat będzie mieć dużo do roboty. Ściga przestępcę. Tylko sam nie zostałem <laughs> przestępcą. Kurde. Najłatwiej jest się utrzymać na pierwszym poziomie. Na drugim tak średnio, ale na pierwszym jest najłatwiej. Dobra, mamy tę dziewiątkę. A tam też jeszcze idzie? Idzie, jest tutaj.
Muszę wypowiedzieć wojnę, bo wtedy... Wiecie, chcę to zrobić formalnie, nie? Czekajcie, ja sobie tak przybliżę jeszcze hardkorowo, żebym widział je. Mógł sobie zaznaczyć. Wojna. Ciach. Ciach. Tak na hardcora. O, jak to szybko leci. O, pff. Pięknie. O, właśnie na taką armię czekałem. Gratulacje, udało ci się ukończyć misję. Czy chcesz zakończyć rozgrywkę? Nie! Dobra, zejdzie na ten. Będę musiał wyciąć ten moment. Tak więc mam nadzieję, że wam się film, gra cała podobała. Wygraliśmy w ciągu dwudziestu dwóch dni. Cała kampania przeszło. No i cóż, przejdzie nas do, nie wiem, pewnie zmieni się teraz rozdzielczość i cóż, i będziecie mieć pewnie teraz czarny ekran. E, no ale to żeby nie przeciągać, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Trzymajcie się, cześć!